Cześć, z tej strony XxThePolskiCytrus i chcę wam pokazać fajny program na nudę, który pokazał mi Macieka. Jego program będzie w opisie.
Co ty mówisz?
Oczywiście. Nagrywam. Jego, jego kanał będzie w opisie, także można się fajnie tym pobawić.
Aha, okej. Kogo kanał będzie w opisie?
Pokażę wam
Kogo kanał będzie w opisie?
możliwości tego programu. Włączacie go i bawicie się swoim pulpitem.
Ej, co ty robisz?
Nagrywam. A jest ze mną Dizraf.
Po co? O lol.
A ten płomyk jest fajny. Najlepszy jest jeden motyw.
Prosto.
Stawiamy termita. Bierzemy młotek.
A, co ja robię? Co ja robię?
Pum. <laughs> Dobra, nie odzywam się już. Możemy jeszcze raz pukać.
Ej, poczekaj, bo...
I
Ej, gdzie tu się ustawia ten... A tutaj.
nie zastrzeżył Macieka z prawami autorskimi tego filmiku. Tej gry, więc mogę ją nagrywać.
LOL. Nie nagrywaj teraz, bo ja coś robię.
Chłopie, nie gadaj mi na nagraniu. No i to jest koniec tego odcinka. Cześć.